Mam nadzieję, że będzie normalnie ten stream działał, ze względu na to, że odcięli mi internety. Smutność. Niestety. Na szczęście mam internet zapasowy, który jest trochę wolniejszy, dlatego zmniejszyłem bitrate na streamie. Na szczęście nagrywanie będzie z tym samym bitrate'em, to jest chociaż to. No ale zobaczymy, jak będzie działało. Co my w ogóle robimy, bo już zapomniałem. Marnotrawne. Musimy wrócić do Aleksieja. Zrobiliśmy. Broń ostateczna. Nie. Okej, czyli syn marnotrawny i te dwa zadania musimy zrobić. Wracamy do Aleksieja. O, kolczatka. O. Oni się tutaj ten? Hej, damy radę. Tylko się zastanawiam, czy nie jest za cicho sama gra? Moment, chyba muszę zgłośnić. Okej, na swoich słuchawkach. Wydaje mi się, że gra jest w porządku. Okej, super. To jest ta ciężarówka czy coś? Gdzie mam w ogóle pójść? A, tak, do Aleksieja. Tam na górę. Okej. A, nie udało mi się. Tędy chyba wejdę. Siema, Nobi. O nie, tu nie wejdę. A, tak, muszę przez... Tak, muszę przez słup, pamiętam. Po prostu tworzenie tak. Świetnie. Okej, na razie nie wygląda na to, żebym miał problemy ze streamowaniem, więc na szczęście ten internet słabszy działa. O nie. Czemu nie widzę Aleksieja? A, jest na dole, okej. Dobrze. Czemu użyłem spacji?
Okej. Coś tu jest nie tak. Myślę, że go tu nie ma. Umarł. Siema Next. Siema Garnex. Co ci się stało z myszką, Nobi?
Znalazłeś go?
Owszem, przebywa na zabezpieczonym terytorium.
Ale myślałem, że sprowadzisz go tu.
On nie wróci, Aleksiej. Jest zwiadowcą, pracuje dla Breckena. I jeśli nie wyszkoli się naprawdę szybko, to nie pobiega zbyt długo.
A nie możesz przemówić mu do rozumu?
Nie, ale może z tobą mi się uda. Chcesz ocalić życie syna? To przestań pracować dla Raisa i zamieszkaj w wieży.
<laughs> O nie.
Twój syn przestanie biegać po mieście, jeśli do niego dołączysz.
Nie, wcześniej czy później Rais rozwali to miejsce. Tam nie jest bezpiecznie.
Nigdzie nie jest bezpiecznie, Aleksiej.
Jest bezpiecznie, jest, jest.
Pytanie brzmi, po której jesteś stronie. W tej chwili pracujesz dla tych złych, a twój syn ma już tego serdecznie dość.
Masz rację. Wstyd mu za mnie. Mi samemu jest wstyd. Ale staram się robić to, co dla niego najlepsze.
Masz zatem szczęście, Aleksiej, bo tak się składa, że dla was obu najlepsze jest to samo.
Okej, wygrałeś.
Co do...
W środku? A, okej, musimy strzelać.
Mamy już dość maczet. Nie jesteś...
Dzięki za te wszystkie majchry, Aleksiej! Gdzie...
Powinienem zacząć strzelać. Okej. Tu jeszcze są. To jest bezpieczna strefa? To nie jest bezpieczna strefa. A nie, to jest bezpieczna, okej. Znaczy nie, domyślam się, że do scalaka, znaczy do płytki drukowanej, jak jest coś miało być podłączone, to od tego się urwał kabelek. Nie wiem za bardzo, jak to się mogło stać. No ale takie rzeczy się dzieją. To wszystko zależy od tego, jaka to jest tam mysz. Tu jeszcze. A nie, tutaj. Tatanto. Szybkie zombiaki. Okej, a ty z nią gadasz?
Miałeś rację. To zawsze była kwestia czasu, zanim by w końcu przyszli po mnie.
Do wieży też kiedyś przyjdą.
Przyjdą, ale to tam powinienem być. Z moim synem.
Też generalnie dobrze są myszy.
W mojej teczce znajdziesz schemat nowej broni.
Dobre są bardzo. Takie, które mają...
Coś specjalnego. Nigdy jej nie zrobiłem, bo nie chciałem jej dawać Raisowi.
O, nowy schemat broni?
Chciałbym, żebyś to wziął. Trzymaj się, Crane. Może się jeszcze zobaczymy.
Tak, mam taki nick w Warface. Dawno nie grałem, ale ten. Tu jest. Plan Home Run, okej. To ja chciałem powiedzieć, tak, do myszy jest bardzo dobry, jakbyś miał na przykład kabel z oplotem.
Gdzie on jest wtedy ten mocniejszy, bardziej odporny na jakiekolwiek zagięcia, przecięcia. Okej. Co, dostaliśmy klasyk na zombie. Filtr. Dostaliśmy klasyk na zombie, elektryczność i home run. Przeszywający prąd. O, co to za ulepszenie? Tak, ja mam myszkę, już ci mówię. Hero Octagon. I ona ma taki właśnie oplot. To jest normalnie chyba bawełna. Ale jest właśnie bardzo dobry z tym. Wszystkie te. One są właśnie bardzo dobre, bo nawet jak zahaczę o biurko, nie? Rejestrant, to w końcu guma się zjedzie, sparcieje jak tam, jak cały czas tak się robi. O, gdzie jest rzut? Jest tutaj. O, w sumie. Manty. No w tej chwili streamuję, to ciężko mi jest powiedzieć, jaka to jest dokładnie. Ale jeżeli to jest sama guma, no to on coś ma mógł się nawet w środku kabel przeciąć. To tak jak się wkurzyłem teraz ostatnio, bo mi od ładowarki do telefonu czajnie ten poszedł kabel. Tak, będę nagrywał, bo to jest z tej wersji. No. Mam tego DLC-ka po prostu. Jak kupiłem, to od razu ze wszystkim. Idziemy po zrzut. Miejsce mam 3 miejsca, ok. Mam nadzieję, że nie są jeszcze. Warface? Nie wiem, na pewno nie w sezonie. Jeszcze mam tak dobre, bite 4 tygodnie.
Spadaj stąd.
Bite 4 tygodnie, gdzie muszę
Tylko na tyle cię stać?
mocno zaginać w pracy, że pracuję do 22 nawet. Jutro pewnie może się zdarzyć, że nie będę tam. Że się troszkę spóźnię ze streamem. A, oni tu wzięli jeden z rzutów. Trochę za wolno mi to szło. Ale akcesoria medyczne dostałem i zasobnik. To?
Okej, czyli... A, syna marnotrawnego zrobiłem. Ten nocny ognik. Lornetka to jest w tym samym miejscu? Tak. Okej, to możemy iść tą ulicą. Okej, świetnie. Okej, korzystajmy z tej siekiery. Teraz, to jest co? To jest nóż. Mogę ulepszyć sobie? Maczeta. Łom. Home run to jest na obuchy. W sumie mógłbym sobie zrobić home runa, mam bardzo dużo tych materiałów. Ale jak znajdę może jakiś pomarańczowy. Nie, nie, ja powiem tak, jeżeli normalnie skończę o 22, to tak o pół godziny max powinno być opóźnienie. Niestety sezon trzeba wykorzystać, bo faktycznie daleko nie mam, ale tu bardziej chodzi o to, że w pracy trzeba jeszcze zamknąć, nie? To chwilę zajmuje. O nie, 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 nie. To jest biegacz i on biegnie jak tytan z Attack on Titan. Ach. Okej. O zaraz, tam jest jakiś super sprzedawca. Zobaczmy, co on tam ma. Z tej strony.
Ej, koleś, tutaj.
Ta, co masz dla mnie? Nie, daleko nie ma, bo to tam jest 1,5 kilometra, 2 kilometry. O, staromodny kilof. To jest podwójna broń. Czy dwuręczna i jest trochę tam. Amunicję bierzemy tyle, ile możemy. W sumie sprzedajmy wszystkie te zielone bronie. O. Gdzie tam z buta? To się da iść. Nadziak.
Siarka złotej rączki też zła nie jest, ale sprzedam te rzeczy sobie. Mam 50 koła, a ja nigdy nic nie kupuję. Kupmy ten staromodny kilof. Dobra broń. Jeżeli z tego kilofa nadziak albo kilof. Czy mogę zrobić jeden? Mam wystarczająco, żeby zrobić dwie różne. Nie, ciemności się nie boję, chyba że jest pochmurno, bo księżyc daje dużo światła. To. Teraz ten staromodny kilof zmodyfikowany możemy ulepszyć. Wrzucając tutaj na przykład Jeroja. Nie, zostawiam na razie to tak. Stwierdzam ulepszenie, ok. To weźmy zamiast noża ogrodniczego. O, super. Ja lampy są. Na wiosce jakiejś małej nie mieszkam, więc idąc główną drogą to tam... To tam nic się nie mam czego obawiać. Chociaż tak, bardziej to się bym obawiał, jakbym był dziewczyną, nie? No to wiadomo, jak to jest. To bardziej obawiać jakichś podejrzanych typów z boków i tak dalej, nie? Jest. Chemikalia, jak ładnie. To po co mi? Hałwa zawsze się przyda do jedzenia. Lubię hałwę. Hałwa jest dobra. Nic nie ma? Nie ma. Okej, idźmy do góry. <laughs> Nie, są... Ja powiem tak. Podstawa samoobrony to są silne nogi. Żeby lepiej uciekać. A tak już... O! O! Wtedy nie przejdę? To jest ciekawe. A tak naprawdę to tam. W pierwszej kolejności mocno kopa w jądrę, to zaboli.
W drugiej kolejności, jak łapie się za jądro, to mocno w łeb albo w skroń przywalić hakiem, a następnie uciekać. To jest najlepszy sposób. <laughs> Hehe. Chciałbym umieć parkurować, ale to do tego trzeba być bardzo sprawnym. Kurczę, ale on jest silny. Trzy ciosy w łeb, okej. Aż taki super silny nie jest ten kill-off, no ale zawsze coś. Ciekawe, czy jak oddam te dwa questy, to nie pojawią się następne.
O, znalazłeś lornetkę. Świetnie, dzięki wielkie. Na pewno się przyda. Oto twoja nagroda.
Na pewno się przyda.
Niezbyt wiele, ale mogę też pokazać ci sztuczkę ze szklanym okiem. Nie chcesz?
<laughs> Sztuczkę ze szklanym okiem, świetnie. Okej, gotówka. O, nie zaskoczę?
To znów ty. Powiedz Raisowi, że może się ugryźć w... Ej, co to? Przyniosłeś rośliny? No, to się nazywa coś. Już nie trzeba będzie szabrować żarcia. Wiesz, wciąż nie mogę cię rozgryźć. Ale to twoja nagroda. Chyba ci się należy.
Bardzo mi się należy. Ale niestety poziomu nie dostałem. Tylko 1000 sztuk złota. Okej. Czyli właściwie zrobiliśmy wszystkie zadania poboczne, które możemy w tej chwili zrobić. Bardzo dobrze.
Ludzie Raisa zawsze są pierwsi.
Ludzie Raisa zawsze są pierwsi. No nie do końca. Ja czasem też. Koltówka, Cordelans. To jest fajne, bo to ma bardzo dużo obrażeń, dość dużą trwałość i poręczność sporą. 5 napraw. Kupujemy sobie te amunicji. Okej, dobrze, mam pełną amunicję. Dobrze, to możemy iść na układ z Raisem. Czemu tego? Muszę zajrzeć do Breckena. Dlaczego mi nie mówię? Okej, kliknę tam, ale to... Podoba mi się, że znacznik mi się chyba popsuł.
Gdybyśmy mieli więcej pułapek, łatwiej byłoby podróżować.
O nie! A, okej, już się bałem, że to jest ten, wybuchający.
Okej. Ciemna strefa. Nie rozumiem tej ciemnej strefy. Nie rozumiem w ogóle tej ciemnej strefy. To powinny być ci zjadacze. Ciemni, ci źli tan. Źli okrutnicy. A ich tam nie było. Daleko? No właściwie to jest ta wieża. Spoko. No chodź tu. Za szybko. Szybko kopnąłem. <laughs> Okej, biegniemy. Okej. Okej, bardzo miło. O nie, biegacz. <laughs> Okej. Włączymy pułapkę. Świetnie. Tędy. A, tutaj. Okay. Temu ziomowi musimy oddać.
Dzięki za zapasy.
Zioma?
Udało ci się uprzedzić ludzi Raisa przy zrzucie, co?
Tysięcy?
Imponujący
Imponujący wyczyn. Jeszcze tylko 3000, ale to dostanę za to zadanie tutaj. 20 tysięcy.
wyczyn bez dwóch zdań.
Ja weźmie wszystko.
Chcesz antyzyny?
Tworzyć przedmiot. Wszystko mi jedno z tym przedmiotem, nie to.
I porozmawiaj z Raisem.
A, okej. Bo to mi mówi, że muszę być na górze. Tarczy. Gówno. Okej.
Co nam dają te zrzuty?
Czat nie działa?
Muszę jak najszybciej dostarczyć antyzynę do wieży.
O, okej. Muszę jak najszybciej dostarczyć antyzynę do wieży. Co z tego, że zwlekałem tak z tydzień, zanim tam poszedłem, ale oni mnie potrzebują.
Co nam dają te zrzuty?
Co dają zrzuty? Dają dużo rzeczy. Nóż do rzucania, spoko. Weźmy sobie 10.
Rais i tak zabiera z nich wszystko.
Okej. Słyszę jakichś zombiaków. O ile dobrze pamiętam, to gdzieś na górze są zombiaki.
Tak odbieraliśmy informacje o zrzutach antyzyny. A teraz przestali. Tam były dzieci! Ja zamarłem. Lena przejęła dowodzenie. Powinienem jej ustąpić. No kurwa, Crane!
Lena to jest ta lekarka.
Żaden ze mnie lider! Ja do cholery parkouru uczę!
Więc to bieganie... To byłeś ty? Stary, pokazałeś im, jak przetrwać!
Wiesz, co miałem w kieszeni, jak przyjechałem do Harranu? Parę wizytówek! Chciałem tu zdobyć paru nowych uczniów. Może zarobić dość, żeby potem sobie kupić dom. Mieszkać na swoim, a nie ciągle w wynajętym.
Okej.
Lepiej pójdę pogadać z Raisem sam.
Chwila, moment, poczekaj. Ci ludzie na tobie polegają. Daj mi jeszcze trochę czasu, dobra? Musi być inne wyjście. Lepsze.
No, dokładnie. Nie załamuj się. Jestem bohaterem.
Jasne. Zaczekam. Byle nie za długo.
Zaraz powinna się pojawić pani Skorpion. Czy nie? Nic? Nie mam żadnego celu w tym? I zaraz stan. Tu mi ktoś zahaczy przy wyjściu.
Nadszedł czas, żebym w końcu zrobił coś dobrego.
Okej. Skontaktować się z GR. Spoko. A jeszcze wyżej. Tu? A, tak. Nie jestem odosobniony, tam jest ten ziomek. Tam jest wieża Raisa.
Rahim? Rahim, co ty tu robisz?
Hej, Crane. Mogę ci ufać?
Ha, ile już wypiłeś, dzieciaku?
O nie, on jest pijany.
Mogę czy nie?
Jasne, jasne. Co jest?
Widzisz ten wieżowiec? Zwiad wykrył gniazdo przemieńców w środku. Usuniemy i będzie można biegać po nocy. To jest do zrobienia.
O!
Tak sobie myślę, jakby tam ładunki wybuchowe podłożyć.
Jezu, Rahim, ty cały czas o tym.
Crane, trzeba to zrobić. Dopóki tam jest gniazdo, nie będzie można zbierać antyzyny.
Nie, Rahim, ty zaraz spadniesz.
To się uda!
A, witam z powrotem. No, Rahim, przestań pić, ty zaraz spadniesz.
Dobry z nas team. Nie puszczaj! Nie puszczaj!
Tak myślałem.
O fuck. Widzisz? Mówiłem, że dobry z nas team.
Jeszcze bliżej podchodzi. Tam nie ma nic.
Słuchaj, Rahim, nie mamy materiałów wybuchowych. Ani trochę. Mamy tylko fajerwerki od Spike'a, to całkowicie niewykonalne.
Ty nie wiesz, jak to jest. Ja mogę tylko patrzeć. Siedzę na dupie i patrzę. Tyle się dzieje, a ja siedzę.
No.
Nie chcę tu umierać, Crane. No nie tak. Bezsilny. Jak już wyjdę, to raczej chcę coś zrobić, stary.
O, Wielki Kanion.
Co to jest?
Pocztówka.
Miałem bilety na lot na niedzielę.
Mam trochę cicho, ale tam.
Kwarantanna zaczęła się w czwartek.
Mogę zgłośnić.
Byłem już spakowany.
Okej, słuchaj, na pewno będę się rozglądał.
Trochę zgłośniłem.
Jeśli znajdę na to jakiś sposób.
Pierdolę to!
Ech.
Bo ja też zawsze patrzę na ile mnie słychać, bo jestem na minus 10, jak w tej chwili mówię. A gra jest na około minus 20 decybeli. Dlatego tak patrzę, żeby nie było aż za głośno. Jeszcze trzeba? Bo jak jeszcze trzeba, to trochę mogę zgłośnić. Okej.
Tu Crane, odbiór.
Czego chcesz, Crane?
Musicie wznowić zrzuty antyzyny. Gdzieś w pobliżu wieży. Ci ludzie potrzebują pomocy.
Wysłaliśmy cię do Harranu, żebyś znalazł nasz plik, a nie po to, żebyś bawił się w Matkę Teresę. A może przemyślałeś propozycję Raisa?
Aha.
Może pani Aldemir zgodziłaby się na współpracę? Mogłaby sprawdzić swoje umiejętności w nowym środowisku.
Jak tylko dostaniemy antyzynę, pogadamy o tym, czego chce Rais.
Okej, to super.
Och, czyli nagle mówimy o nas. Obawiam się, że twoja prośba jest nie do przyjęcia. Relacje z ministerstwem stały się trochę napięte.
To za baba z tego menda, z tego GR.
Wznowienie zrzutów nie wydaje się obecnie korzystne z politycznego punktu widzenia.
Możecie się pierdolić, wiecie? Wy i wasz tajny plik.
<laughs>
Znajdę wam ten plik. Ale dobrze mu się przyjrzę, zanim zdecyduję, co właściwie z nim zrobię.
Teraz się zastanawiam, dlaczego w tej chwili cały czas było niebieskie. Myślę, że tam. Że Crane jest zdeterminowany, żeby zimno spoglądać na świat. Zobaczymy, co z tamtym.